Witam wszystkich! Dzisiaj pokażę Wam, jak hodować pasikonika Siliquofera grandis, a więc zaczynamy. A więc jak wiecie po tytule filmu, dzisiaj pokażę Wam, jak hodować tego oto pasikonika, czyli Siliquofera grandis. Na początek może po prostu otwórzmy pojemnik. Aha, będzie siedzieć w tym miejscu. Więc jak możecie zobaczyć, jest to bardzo piękny owad i bardzo porządny. No to pora dowiedzieć się, jak go hodować. Pierwszą i najważniejszą rzeczą, jaką trzeba wiedzieć, jest, w jakim pojemniku należy go trzymać. No i jak możecie zobaczyć, u mnie ma po prostu taki zwyczajny pojemnik. I ważne jest, aby pojemnik był dostosowany do wielkości. Wiadomo, tutaj im większy, tym lepszy poniekąd, ale na początku wystarczy właśnie tej wielkości pojemnik. Natomiast jak urośnie, no to wiadomo, że większy. A więc taki pojemnik dla takiego pasikonika musi być dosyć wysoki. Wysokość jest tutaj najważniejsza, ważniejsza niż długość czy szerokość, ponieważ to pomaga im w wylince. No i skoro już mamy pojemnik, no to trzeba się dowiedzieć dalej, jak urządzić taki pojemnik. Więc jak możecie zobaczyć, jest tutaj dosyć mało elementów. Wystarczy tylko podłoże, które musi być lekko wilgotne, oraz kawałek korka, czy jak już tutaj możecie zobaczyć, sztuczna roślinka, żeby miał się po czym wspinać. No i tyle rzeczy powinno wystarczyć. No i oczywiście muszą być dziurki, żeby miał powietrze. Wiemy już, w czym trzymać, no to teraz czym karmić, ponieważ to jest jedna z ważniejszych rzeczy również. Więc w teorii pasikoniki te są wszystkożerne, jednak w hodowlach karmi się je tylko i wyłącznie roślinami, a przynajmniej tak robił ten hodowca, od którego go mam. No i mówił, że on właśnie hoduje je tylko na liściach i na owocach. A konkretnie liściach malin, jeżyn i pomarańczach. U mnie dostaje mniej więcej to samo, tylko jeszcze od czasu do czasu dostaje jabłko.
Tak możecie zobaczyć, wyglądają jego żuwaczki. Są dosyć silne, więc skórę bez problemu przegryzł. Jednak ludzi one nie jedzą, więc skóry raczej gryźć nie będą i można je brać na ręce. No i jeszcze co do karmienia, no to należy takiego pasikonika karmić codziennie, żeby codziennie miał dostęp do jedzenia. Stare jedzenie wyjmujemy i wkładamy nowe. Tutaj aktualnie jest trochę zniszczonych liści, to ja je za chwilę usunę i dostanie nowe. I ogólnie opieka nad takim zwierzęciem jest bardzo, bardzo prosta, ponieważ tak naprawdę to, co powiedziałam, wystarczy. No i wiadomo, jeszcze spryskiwać trzeba pojemnik, żeby miał wodę oraz można dać mu małą miseczkę. No i co do samej hodowli, to chyba tyle. A, jeszcze temperatura jest ważna. Ogólnie to w internecie ciężko jest znaleźć jakiekolwiek informacje na temat tego pasikonika. O, właśnie możemy zobaczyć, jak nogę czyści. Ale co do temperatury, w jakiej się go trzym- powinno trzymać, no to nie może być ani zbyt niska, ani zbyt wysoka. U mnie ma temperaturę między dwadzieścia dwa a dwadzieścia pięć stopni. No i rośnie, ma się dobrze. Na razie raz u mnie już wyliniał. No i tak powinno być. No to wiemy już, w czym trzymać, czym karmić, w jakiej temperaturze. No to teraz pora na kilka ciekawostek, ponieważ jest to naprawdę, naprawdę ciekawy owad. I pierwsza ciekawostka, gdzie takie pasikoniki występują. A więc występują one w południowo-wschodniej Azji i podobno jest ich tam naprawdę, naprawdę dużo. Następna ciekawostka to gdzie pasikoniki mają uszy. Pewnie większość z Was pomyśli, że gdzieś na głowie albo gdzieś na czułkach, ale prawda jest zupełnie inna. Uszy mają tu, na przednich odnóżach. Dokładnie to coś tutaj, co widzicie, ta taka dziurka, to jest właśnie ucho, a raczej taki narząd słuchu, który właśnie przypomina ucho. Następna rzecz to jak odróżnić samca od samicy. Ja posiadam samicę, no i odróżnić ją można w ten sposób, że samice mają właśnie takie oto pokładełko i normalnie służy im ono do składania jaj, dlatego samce go nie mają. I polskie pasikoniki również, samice mają pokładełko, a samce nie. To jest konkretnie młody osobnik jeszcze, będzie dużo, dużo większy, no i później będzie mieć skrzydła. Jednak na razie mam tylko tego pasikonika, dlatego nie pokażę Wam, jak wyglądają duże. Chociaż może wstawię tutaj wstawkę z giełdy, ponieważ na giełdzie właśnie były dorosłe. No i tylko jeden pan w Polsce je sprzedaje i rozmnaża, dlatego właśnie tam kupiłam.
Kolejną rzeczą, która się rzuca w oczy patrząc na, na tego pasikonika, jest to, jakie one mają duże haczyki na nogach. A te haczyki służą po to, żeby mogły po prostu się wspinać po gładkich i chropowatych powierzchniach. Mają haczyki oraz przylgi. Oj, uciekło trochę. Te tutaj dwa wystające są haczyki i pod spodem mają jeszcze właśnie przylgi. Przylgami chodzą po płaskich powierzchniach, takich jak na przykład szkło czy plastik, a haczykami chodzą na przykład po ścianach, po korach drzew i takich rzeczach. Widzicie, jak się trzyma? I z tego co wiem, one bardzo słabo skaczą, mimo że są to pasikoniki. Ponieważ na przykład takie polskie pasikoniki skaczą bardzo dobrze. Te nie potrafią zbyt dobrze skakać. O, widzicie. A od góry wygląda tak. Trochę śmiesznie od góry wygląda. Jak taki liść. Ale od drugiej strony już widać, że to nie jest liść. No i to by było na tyle. Już wiecie, jak takiego pasikonika hodować. No to teraz pora tylko go kupić i zacząć hodować, ponieważ jest to naprawdę, naprawdę ciekawe zwierzę i polecam. Jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. I w dzisiejszym odcinku to tyle.